Czyli będzie śliwkowe szaleństwo dla pana i słodziutkie maliny dla ślicznej dziewczyny.
A od kiedy to kelnerzy próbują podrywać pasażerki?
Odkąd tu pracuję?
Tato, on tylko...
Daruj sobie, a ty? Och.
Ha, to dobre! Wszyscy dorośli tak mnie przezywają.
Czy ty wiesz, z kim właśnie rozmawiałeś?
Ten, który opala się w garniturze? Niech no zgadnę, przewodniczący klubu zapoconych koszul?
Nie, to Monroe Cabot, dziekan do spraw rekrutacji na Harvardzie. Ale bym chciał zrobić na nim dobre wrażenie.
Załatwione. Weź ręcznik.
Po co? Co chcesz zrobić?
Wkręcić cię na Harvard. Proszę, śliwkowe szaleństwo. O, ale tu ślisko!
O, no co ty? O, niech to...
O, przydałby się tutaj ktoś z ręcznikiem.
O.
Proszę pana, zaraz to wyczyszczę. To delikatny kaszmir, więc tylko naciskam, nie pocieram.
Bardzo dziękuję.
Żaden problem, proszę pana. To zaszczyt poratować kogoś z Harvardu.
Skąd wiesz, że jest z Harvardu?
Ja się tym zajmę. Skąd wiesz, skąd jestem?
On wie naprawdę wszystko o Harvardzie. No dalej, powiedz, ile jest cegieł na dziedzińcu Harvardu.
81 204. Jak zwiedzałem Harvard, policzyłem. Marzę o studiach na Harvardzie.
Chętnie przyjmujemy mądrych chłopaków jak ty.
Ależ dziękuję!
A ty?
Tak, wiem.
Oeo! Oeo! Czeka siedem mórz, trzeba płynąć już. Ruszam w świat z bratem brat Zack i Cody. Popłyną po przygody, nie ma to jak statek. Oeo! Cała naprzód, oeo! Aż od masztu po kil. Znów szaleją brat z bratem. Oeo! Co tam ziemia, oeo! Im ocean się śni. Przecież nie ma to jak statek nasz. Ahoj! O tak!
A, nowy dzień, pora wstać. Czas doić krowy, do pracy się brać.
Jest 6 rano. Dlaczego ty tak wcześnie wstajesz?
Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje.
A jak ktoś już ma wszystko, co chce?
To powiedzenie. No wiesz jak, jesteś głupia jak but.
Nie chwytam.
Wczoraj mówiłam ci, że czas się kłaść, a ty gadałaś przez telefon całą noc.
Było 7:30. Nawet staruszkowie jeszcze grali w bingo.
Bo się uczyli i wiedzą, jak się pisze bingo.
Widzę tylko jedno rozwiązanie. Od dziś śpisz w tym białym hamaku na zewnątrz.
To jest szalupa.
Tak, tak. I zabierz tę gdaczącą kurę.
Oliwia, zjesz arbuza?
O, chętnie, ale tata zakazał mi z tobą gadać.
To nie gadaj. Siadaj, jedz, a pestki wywalaj na ręcznik.
Jej, ręcznikowy cię znienawidzi.
Tak.
Jaki on słodki.
I jeżeli chcesz słodyczy, umów się ze mną.
Chętnie, ale wiesz, mnie nie wolno wychodzić z nikim, kogo nie zaakceptuje tata.
Czyli na randce nie byłaś od...
Nigdy, nigdy, nigdy w życiu. Nie wolno mi nawet mieć chłopaka na niby.
Serio?
Tak, ale mam w sekrecie. Na imię ma Czad.
Oho.
Odejdź, Czad.
No, a ja wiem, co zrobić, żebyś miała chłopaka, którego zaakceptuje twój ojciec.
Przemienisz się w nudnego sztywniaka?
Nie, mam gotowego nudziarza. <laughs> Cody'ego!